Witajcie, kurwa, w kolejnych zajebistych, kurwa, jak chuj wasz, kurwa, poradnikach. Dzisiaj będziemy zapierdalać różne rodzaje pierdolonych pędzli jako ołówków. Tak więc no kurwa, wybieramy sobie ołówek i napierdalamy pierwszy rodzaj pędzla, czyli kurwa taki falus, o kurwa. Tu sobie pierwszy kolor pierdolę i kurwa teraz wybieramy sobie kolejny, czyli pędzel Caliguli i kurwa wtedy mamy takie chujowe coś, kurwa rozmazane w chuj, nie polecam tego chujostwa. Kolejny pędzel Caliguli to jest kurwa w drugą stronę, to też jest kurwa rozmazane, tam nie polecam. Mamy areograf, czy tam kurwa chujograf, to jest kurwa jakieś tam pierdolenie, oszupenie. Napierdalamy, tu mamy pędzel. Oj, to jest kurwa coś zajebistego, patrzcie, jakie kurwa rzeczywiste, realne włosy szatana. No i kurwa, teraz możemy jeszcze napierdolić kredkę świecową, która też napierdala jakiś węgiel, kurwa. I teraz możemy jeszcze napierdolić sobie flamaster i napisać ty cipo. No i kurwa, to też zajebiście wygląda. Możemy też w ołówku napierdolić ołówek i wtedy będziemy pisać po prostu zwykły chuj. No i kurwa, jest jeszcze jakiś pędzel do akwareli i kurwa można tym wszystko zamazać, chuj jak zajebiście, bo on się kończy za jakiś czas, kurwa. Nie wiem, kurwa, chyba farby nie ma, jak ja tym pierdolnę przez całą kartkę, no chuj tam. To jest pierdolenie, oszupenie, no chuj, tak więc wiecie już o wszystkich rodzajach pędzli i kurwa, no nie wiem, może w następnym odcinku napierdolimy szatana na kartce. No kurwa, bajo.